Dobra, to cześć, witajcie w drugim odcinku z Minecrafta, tak. No, pozbierałem trochę kobla, mam szyby już w domu, dach mam, trochę zrobiłem. No i też trochę żelaza straciłem, żeby pozbierać tego kobla, ale okej. No, i też trochę zyskałem, ale okej. Spokopałem i mamy to. Ale najpierw tutaj trzeba, widzicie, no trochę tego kobla, coś zbudowałem. Pamiętam, że... A sorry, że tego nie nagrałem, ale napisałem Fortnite. Mam nadzieję, że to widać. F, R, T, I, T, E. Zrobiłem z kobla. Może teraz spróbuję karabin jakiś zrobić. Gdzie taki park zrobić. O, stak ziemi mam. Ty, skąd ja mam stak ziemi? Tylko to ja nie wiem, ale to mogę to zakopać. Tylko to ja nie pamiętam, skąd mam tę ziemię, ale okej. Dobrze, że mam. Tak, tak. Coś mi się wysłało, ale okej. Tutaj może zacznę ten karabin robić. Nie. Ja chcę tylko sobie podskoczyć, ale mi się tutaj... Tutaj był uchwyt. Co jest? Okej. Uchwyt tutaj by był. Teraz może... Nie wiem co. Zająć się tyłem, czy jak? Okej, to może zrobię tył. Wow, okej. Jezu. Gdzie jest? Tutaj może być tył. Okej, no. Co jest? No to mnie wkurza bardzo mocno. Jest. Kucnęłem.
On ma takie coś. Czekaj. No. Jezu. Nie lubię tego sterowania. To by się tak to zrobiło. I tutaj bym szedł dalej tak trochę. Na przykład raz, dwa i trzy i bym wracał. Czy musi to jakoś tam na dole wyglądać, to zejdę. Nie tak chciałem, ale okej. Ktoś mi tu nie wygląda na pistolet. Czy coś. Nie wiem, ale... No nie wiem, co zrobić. Albo X zrobię, co mi to... X. No. Tam u góry poprawię. Bym, bym i bym. Okej. Jeszcze tutaj. Nie kłócaj mi tu. No. Tak, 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 tak. No i teraz tak i tak. Nie wiem, po co mi X. Może zrobię taką przechowanie rzeczy. Będzie X. A tutaj było takie coś pod ziemią po tym X-em. To może takie coś zrobię. Na razie mam schody tylko do góry. Tak, kucaj, kucaj mi tu. A jeszcze mam skakać. Też trochę nie grałem od pierwszego odcinka. Dobra. Chyba za daleko. Ała! Okej. To raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery. Tu bym jeszcze jeden tego dodał blok. To by trzeba było zniszczyć. Teraz tam pójść.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Idę spać. I się widzimy, jak się wyśpię, nie? Ej, dobra, nie mogę zasnąć. O, już mogę. <laughs> Bo były potwory. Creeper jest, nie? Za ścianą. Creeper, nie chcę, żeby mi wybuchł. Ja zapomniałam powiedzieć, że jeszcze mam tutaj ogródek. Mam kaczkę. Dziękuję za jajko. Raz, dwa, trzy. A tu masz sześć, to ja tam jeszcze jedno będę musiał zrobić. A bo w tej dużo dirta kopałem. Pamiętam, tutaj też trochę wykopię. Ała. Tu musiał chyba tutaj się pod... Jezu. Nie cierpię tych lagów. Dobra, mamy ten miks. To wszystko poniszczyć. To poniszczę to i się będziemy kończyć. Dół. Nie, może to w kolejnym odcinku zniszczymy. W kolejnym odcinku będziemy się robić tutaj kopalnię na dół. No to się z wami żegnam. To do widzenia. No i w kolejnym odcinku się widzimy. To nara.